Hej, moi buczy, z tej strony Władca Konia, a dziś zagramy sobie w Dooma. Mamy Dooma, mamy po polsku Dooma, bo jakby silnik, który jakby GZ Doom tłumaczy grę na polski, no i mamy takie dziwne tłumaczenia po kolanach w trupach albo hej, nie tak mocno, wybiorę poziom hej, nie tak mocno. Okay, dobra, możemy grać, no tak już się zaczyna bardzo dobrze. Dobra, jakoś ta gra chodzi, powiedzmy. Dobra, jakby nie bierzemy sobie to. Mogę tu wyjść? Przecież mogłem przeskoczyć, ale nie umiem. A na świecie mogę biegać, tu mam jakieś te eliksiry życia dające nam. To se wezmę, to se wezmę. Napierdalamy, napierdalamy. Dziękuję bardzo, do widzenia. Granie na touchpadzie jest zajebiste. Zapomniałem myszki i muszę na touchpadzie grać teraz. To jest po prostu czymś niesamowitym. Boże, co to za chore dźwięki. No, mówiłem. Granie na touchpadzie to jest coś, czego nikomu nie zalecam. O nie, unik. No tak, unik na touchpadzie, na pewno. Dobra, umarł. Ja jeszcze zaraz gdzieś tu był secret jakiś. O, tu był secret. Tam jeszcze laga dostałem, naprawdę serio. To jest gra z 98 nie wiem, 8 albo 3 roku, a to zacina gorzej niż Spooky House of Jumpscares. Poważnie. O nie, monstrum. Wypierdalaj. Nie no, touchpad to jest po prostu jednak do dupy, jeżeli chodzi o granie. Dobra, to jest jakby finał. Szybko, no ale dobra. Jak ja jestem szybki, to po speedrun zaraz będę robił z tej gry. I ta muzyka, yeah baby, dawaj tą muzykę, dawaj. Sekret 30%, czyli nie wszystko odkryłem. You are here. Elektrownia jądrowa. Lubię jądra. Czy nieważne, gra zapisana, a bo tu zapisuję, świetnie. Ale muzyka taka, wiecie, klimatyczna. Co? Gdzie? Tu? A czekajcie, mogę zrobić jako, nie? Bo te puszki można było... Ale niestety on z tego nic nie zrobił. Nie no, touchpad, touchpad. No ja nie mogę, ja tu zginę, no. Się nie da tu normalnie grać, kiedy masz po prostu... Jezu.
A może ja spinduję kontrolkę po prostu na klawiaturze to... Nie no, to jest tragedia, no. Muszę pamiętać, że myszkę muszę brać, bo to jest po prostu tragedia, no. Ten touchpad to mi po prostu tutaj rozniesie zaraz. Gdzie jestem? Mogę tu przeskoczyć? Nie mogę, choć pewnie dało radę, ale gra jest zbyt głupia na to. Idź stąd, nikt ci nie prosił o zdanie. Dobra, trochę się podleczyłem, ale i tak jestem poszkodowany. O nie. Gin, gin. Gin, szmaciarzu, dziękuję. Aha, na E, dobra. Jakby muszę ogarnąć sterowanie w tym GZ Doomie. Aha, to ja stąd wszedłem. Ale tu mnie chyba nie było, nie? Byłem, to co ja tu jeszcze raz robię? Kartę gdzieś czerwoną dostałem, gdzieś tu mapka była, nie? Ja mogę mapką się tak telepnąć. Nie wiem, czy mapka była w oryginalnym Doomie, więc nie wiem, czy teraz nie oszukuję trochę, ale... Chrzanić. Śmiesznie to wygląda, taki biały punkcik poruszając się po mapie, dobra. Okej. Myślałem, że w tę puszkę z kwasem, ale nie trafiłem. No ale został zabity. Nie, zostaw mnie, dziękuję. Połóż się, muszę uważać. Nie będzie tu jakiegoś sekretu? Co to jest? Ciebie się tu... Co? Co to jest? O nie, to może lepiej ja stąd pójdę. Wiecie, wolę nie ryzykować, tam jest puszka, ja tą puszkę zaraz rozpieprzę i będzie problem. Jakiś sekret tu gdzieś by był? Bo tu w tych ścianach mogą być różne sekrety. Dobra, jeszcze mi się... O, ziemi. Nie. Nie no, granie na touchpadzie jest po prostu, no... Nie na moje siły. Dobra, okej, jakoś przeżyliśmy tą rzeź. Dobra, otworzyłem sobie tutaj te drzwi. Zobaczmy, co my tu mamy. Aha, to jest jakby chyba drugie wyjście. To idziemy tu? Nie, nie ma żadnego. Patrzę. Znowu meta, dobra, no to ja się nie kłócę. A może coś przegapiłem, zaraz zobaczę, może tam coś było. Ale stękasz. Molestuję ścianę, żeby zobaczyć, czy jest jakiś sekret. Ale niestety chyba tu nie ma. Bo napastuję to po prostu i nic się nie dzieje. Chyba że tu gdzieś. No fajnie by było, nie? Bo ja lubię takie sekrety.
A pójdziemy jeszcze raz tam, gdzie byli ci na zewnątrz. Tu byli. O, tu jest sekret, widzicie? O, o. Dobrze kombinuję. To nic nie dało, absolutnie to nic nie dało. Mogę tu wejść? Nie mogę tu wejść. No mógłbym wejść, ale czemu nie mogę, to ja nie wiem. Bez sensu. Myślałem, że tam wejdę, będzie sekret kolejny jakiś coś, ale... Dobra, wracamy z powrotem. Jak na razie idzie dobrze, biorąc pod uwagę, że naprawdę touchpad experience po prostu jest wykurwiście dobry. Idziemy dalej. Gra bez nagrywania wchodzi w 60 FPS-ach. Odpala nagrywanie, od razu kurde dzieją się jakieś cyrki. Zajebiście. Dobra, mamy poziom drugi ze sobą, elektrownia jądrowa. No trochę mało tych sekretów odkryłem. Teraz idziemy do rafinerii toksyn. Fajnie, że jest po polsku. Kilka się zapisała. Oczywiście ścięło mnie na chyba... O, strzelbę mam teraz. Chcecie posmakować Mateusza? Oh yeah, baby, na jednego hita idą. Nawet nie zdąży mnie drasnąć. Cwel. No i widzicie, jak jestem pro player? Jedna puszka rozwaliła dwóch przeciwników. Co tam jest? Tam ktoś do mnie strzela, ty. Bo tam też znowu dostać nie mogę, a to jest że chyba, że kolejny secret. Ale jakoś... Nie wiem, nie potrafię przez to przejść. Skaczę i nic się nie dzieje. I proszę mnie tak nie napastować seksualnie. Poczekajmy, może on się odsunie. No patrz, no, marnuję swoją... O Jezu, nie mogę z tymi nie, to te lagi tak bolą. Dobra, nie idę tam, tam nie ma sensu. Jakiś secret, coś. Co, gdzie? O kurde, nie spodziewałem się go. Nie no, obracanie się na tym touchpadzie też jest po prostu w opór dobre. Mam jakąś fazę chyba na mówienie opór dobre. O, teraz wejdę. No patrz no. Czemu strzelasz? No tak, touchpad, no to tak. Dwa tapnięcia równa się prawy przycisk myszy. No idziemy na górę. Zbierz to życie, bo troszeczkę się nam poturbowało. Jest tu coś interesującego, jakiś sekret, coś, no napastuje te ściany seksualnie, ale ja tu nic nie widzę.
Gdzieś muszę się udać, ale nie wiem gdzie. Pewnie tam. Ale jak tam się dostać? To jest dobre pytanie. Zostaw mnie. No mogło być jakiś secret, whatever, o. Aha, nie, to jest miejsce, z którego przyszedłem. Żyćko, to biorę. F3, jeszcze gdzieś zapiszę tą grę. A, nowy zapis, dobra, zapis nowej gry. Penis mego ojca tu. Gra zapisana, dziękuję. Byłem tu? Byłem, ale teraz mogę wykorzystać tą amunicję. Nie no, ten touchpad to mnie rozkurwi zaraz. Potrzebuję niebieskiej karty. A gdzie ten klucz jest? Ktoś wie, bo ja nie wiem. To muszę tu pójść, coś przegapiłem w takim razie. To nie jest niebieski klucz, to jest tylko jakiś niebieski ryj, który przypomina mi ryj Elona Muska. Tu? A nie było mnie tu. Widzicie, nawet nie mam szans się normalnie odwrócić przy tym touchpadzie, no. Tak, połowa filmu to będzie narzekanie na to, jak beznadziejny jest touchpad. Tamten moonwalka robi. O nie! No wypierdalaj. Bierz. O, karta jest. Karta jest pilnie strzeżona przez dwóch fagasów. Co? No, fanta, jesteście kochani, naprawdę. No nie, to się nie da grać po prostu, no. No jeszcze tak, jeszcze mi gra zatnie, chuj wie dlaczego. Tam coś jest. Teraz tam skoczę. O! Tylko w sumie nie było mi to de facto potrzebne w sumie. Jakaś ściana, coś. Co się otworzy przede mną otworem. Ła! To bolało. Gdzie była ta niebieska karta? Tu? To jest po prostu jakaś masakra. Tu chyba była karta, nie? No tu była karta, głupi jestem. Słyszałem po prawej. I dobrze słyszałem. Że... Do widzenia. To jest imprezka jednoosobowa, stary. Boże, co to jest? Cofnij się.
Umarł? Dobra, zdechło. Nie, te lagi też naprawdę, ja nie wiem, skąd one się biorą. Chyba Fraps coś przy zapisie robi, dlatego. Będzie tu więcej nie ma, to mogę stąd pójść. Wow, jaka technologia, schody mi... Co? On był martwy przed chwilą. Stary, byłeś martwy przed chwilą. Nie egzystowałeś, jakim cudem wstałeś? Tu raz zabite coś, nie wstaje. Ty wstałeś, jak gdyby nigdy nic. Dobra, mamy rafinerię ukończoną. Jakby zapytać 1000%, ja bym na tym skończył. A jaka fajna muzyczka. Niech się gra zapisze, to było na tyle. Trzymajcie się i na razie.